Uwaga! Jesteśmy blisko niemieckiej placówki.
To ten Waffentrager, co wybił całą wioskę.
Haha! Jesteś tutaj nowy, a już radzisz sobie znakomicie. Klaus, <gasps> znaczy wujku, nie czuję się z tym dobrze.
Szukajcie ich! Alfred, ja pojadę tam, ty przeszukaj drugą stronę.
Okej, już jadę. Zadymka, czekaj, bo jeszcze tamci nas znajdą.
A teraz poczujesz to, co inni poczuli przez ciebie i twoich współidiotów.
O nie,
Czekaj chwilę, niech tylko twój wujaszek to zobaczy.
Oni już tu jadą!
Niech tylko ja ich znajdę!
<coughs> Nie mogę oddychać.
Ty żyjesz! Trzymaj się, młody! Panter, wezwij pomoc! Teraz!
Tak jest.
Alfred, obiecuję ci, że znajdę i rozniosę tych szaleńców!
Nie rób tego, <coughs> naprawdę, nie musisz.
Alfred, oni chcieli cię zabić! Nie wybaczę im tego!
Chcesz <coughs> mnie zostawić? Zabicie tych <coughs> polskich czołgów jest dla ciebie ważniejsze ode mnie?
Nie mów tak, młody! Zaraz przyjedzie medyk, on się tobą zajmie. Będę tam i z powrotem!
Siedemnastka, co z tobą? Odkąd wyjechaliśmy z lasu, mówisz mniej niż zwykle.
No właśnie, co jest? Gnębi mnie ta sytuacja z tamtym Waffentragerem. Może udałoby nam się stamtąd uciec bez odbierania mu życia. W końcu był młody. Może nawet młodszy od nas. O czym ty mówisz? Gdyby Zadymka go nie zabił, to leżelibyśmy już w kawałkach. Nie wspominając, że właśnie ten Waffentrager zabił wcześniej całą wioskę.
10 TP ma rację. Nie możesz współczuć takiemu potworowi. Oni chcą nas wszystkich zabić. Oni by ci nie współczuli.
Siedemnastko, muszę po części zgodzić się z Zadymką. Wiem, że według ciebie to mogło być nie do końca uczciwe, ale pamiętaj, że cała Polska zależy od nas. Musimy dostać się do Warszawy i to jest najważniejsze. Macie rację, chyba jestem zbyt... Dobra chłopaki, teraz będziemy jechać przez... Bagna?
Kto robił tę mapę?
Ej chłopaki, też to słyszeliście? Jesteś pewny? Ja nic nie słyszałem.
Jakiś kolejny gość do uduszenia?
Tak, jestem pewny! Coś tam skacze po... O nie! Pomocy! Zapadam się!
Trzymaj się!
Już jedziemy! Na stopeczek oleju! Możecie jechać szybciej? Nie zjadaj mnie! Smakuje metalem!
Metal to ja uwielbiam!
Co ja ci zrobiłem, ty potworze? Potworze! Potworze! Potworze!
Żaden świr nie będzie pożerał mojego przyjaciela!
Au, idź już sobie, ja przepraszam.
Kim jesteś?
Nawet nie próbuj.
Co ty tutaj robisz? Na takim odludziu w bagnach? Co ci się stało?
Jedźcie już stąd, dobra?
Dziwny jesteś. Czas na nas. A ty nawet nie próbuj za nami podążać, pokrako!
Ja nie zawsze taki byłem.
Czekaj! To co się z tobą stało?
No to długa i straszna historia.
Siedemnastka to może być pułapka!
Powiedz nam ją. Może jakoś damy radę ci pomóc.
Skoro nalegasz, więc jak mówiłem, nie zawsze tak wyglądałem.
Aha, i znowu wygrałem!
Powiesz mi w końcu, jak się w to gra? Cześć, towarzyszu.
Towarzyszu T55, pojutrze ty i twój oddział pojedziecie przejąć część terytorium południowej Polski. Szczegóły poznacie jutro.
Zaatakować Polskę? Generale T34, po co mamy to powtarzać? Ledwo dajemy radę bronić się przed trzecią Rzeszą. Na co mamy tracić resztki sił w Polsce?
Znajduje się tam ważny punkt strategiczny. Niemcami się nie przejmuj. Mamy jeszcze innych żołnierzy. Oni sobie z nimi poradzą. Tak, poradzą sobie. Szkoda, że wróg robi codziennie kilometrowe postępy!
Ty już chyba kompletnie oszalałeś! Masz bronić swojego kraju, a nie podbijać mniejsze!
Ty tu nie podejmujesz decyzji! Jesteście żołnierzami i macie robić to, co wam każę!
W takim razie nie będę wykonywał rozkazów idioty! Pokazałeś nam już, jak dbasz o swój kraj!
W ZSRR za taki występ normalnie to dostałbym Syberię, ale na moje nieszczęście T34 był w gorszym humorze niż zazwyczaj. Więc on oddał mnie w ręce najgorszych i chorych naukowców w całym Związku Radzieckim. Zrobili mi straszne rzeczy. Jedyne co pamiętam to ból, straszny ból i przerażający dźwięk własnych krzyków. Po kilku tygodniach udało mi się uciec, jednak cóż, wydostałem się jako inna istota. Wiedziałem, że prędzej czy później mnie znajdą. Moja wybranka by mnie nie poznała. Nie próbowałem wrócić do domu. Chciałem uciec i jak najdalej stąd. I tak od wielu miesięcy przyjechałem setki kilometrów, ukrywając się, żyjąc jak dzikie zwierzę.
Och, naprawdę przykro nam, że przeżyłeś coś takiego. Musisz mieć naprawdę ciężko.
To nie wasza wina. Jeszcze raz przepraszam za próbę zjedzenia waszego przyjaciela. Mogę spytać, dokąd jedziecie?
Wypieprzeni dranie!
Szlag! Jak on nas znalazł?
Uciekajcie stąd, szybko! Ja go zatrzymam!
10 TP, 17, jedźcie stąd! Ja mu pomogę! Dogonię was!
Nie zostawimy cię!
No co wy tu jeszcze robicie?
Czym ty właściwie jesteś, he? Zjedź mi z drogi! Ty cholero na gąsienicach!
No, uciekajcie już!
Dobra, jedziemy stąd!
Jeszcze pożałujecie. Odebraliście mi go!
Generale Klaus, medyk nie dojechał na czas.
Drogi zostało już niewiele, lecz tym bliżej Warszawy, tym niebezpieczniej. Musimy być silni. Dokładnie! Cały kraj na nas liczy.
Jesteśmy drużyną. Dotrzemy do celu choćby nie wiadomo co. Razem jesteśmy nie do zatrzymania.